Hej, witam Was w nowym filmie na kanale i jakiś czas temu Ann opublikowała swój film, jak rozwiązywała testy, rozwiązywała quizy na same quizy i teraz przyszła moja kolej, więc mam tutaj wybrane testy, wybrane quizy. W dodatku powiem, że nie wybrane przeze mnie, ponieważ wybrała dla mnie je Ann. Więc przy okazji będę reagować na to, co mi wyszukała na samych quizach, ewentualnie jakie ma u mnie zdanie, się dowiem. Ale od razu zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania kanału i do zostawienia komentarza później po obejrzeniu tego filmu. Tam na dole, jeżeli macie jakieś testy, które też możemy rozwiązać, macie jakiekolwiek propozycje, albo sami stworzyliście jakieś testy, to możecie nam je podlinkować, może powstanie kolejna część, a ja przechodzę do rzeczy. Punkt pierwszy tego filmu to jest test pod tytułem Czy jesteś sasaengiem? I to jest pytanie, na które ja bardzo bym chciała odpowiedź znać, chociaż uważam, ja personalnie uważam, że nie. Dobra, czy masz swojego biasa ulubieńca? No mam, trudno nie mieć. Dalej. Czy wiesz wszystko o swoim biasie? Horoskop, gusta, historia związków, pochodzenie itp. Może. Czy masz ponad 5... Czy masz ponad 5 gadżetów związanych z twoim biasem? Ostatnio naliczyłam 200. Czy robiłeś lub planujesz zrobić sobie zdjęcia w miejscach, w których był twój bias? Czy planujesz przeprowadzkę do kraju, w którym mieszka twój bias? Czy czekałbyś na lotnisku, aby przywitać swojego biasa? Czy mógłbyś śledzić swojego biasa? Nie. Czy posunąłbyś się do tego, aby napisać do niego list własną krwią? Nie no, bez przesady. Czy zrobiłbyś wszystko, aby zdobyć uwagę biasa? Nie. Tak. Niestety, nie jesteś już zwykłym fanem. Twoje uwielbienie idola przerodziło się w obsesję. Jesteś sasaengiem, posuniesz się do wszystkiego, aby mieć kontakt ze swoim biasem. Co? To czyste szaleństwo! Podziel się wynikiem w komentarzu. Inspiracją do quizu był film Unbridled Buffalo. Jak widać, nie byłam dobrym materiałem do tego testu. Dobra, lecimy dalej. Udajmy, że tego nie było, okej? Jakim połączeniem członka zespołu BTS i polskiego muzyka jesteś? Jakiej jesteś płci żeńskiej? Jaki rodzaj muzyki preferujesz najbardziej? K-pop, rap, pop, R&B, hip-hop, rock, inny, słucham wszystkiego po trochu, słucham wszystkiego po trochu. Jaki jest twój ulubiony polski artysta? Sanah, Dawid Podsiadło, Michał Szpak, Daria Zawiałow, Roksana Węgiel, Dawid Kwiatkowski, ktoś inny. Jaki jest twój ulubiony członek BTS? Jimin. Która piosenka z podanych podoba Ci się najbardziej?
Akcent stary cygan. BTS Dynamite. Jaka jest twoja pozytywna cecha? Miły, pomocny, kreatywny, szczery, wrażliwy, asertywny. Asystentka?
Jakie mamy opcje?
Miły, pomocny, kreatywny, szczery, wrażliwy, asertywny.
Pomocny.
Skoro tak twierdzisz? Jaka jest twoja negatywna cecha? Lenistwo, egoizm, wulgarność, zawiść, agresja, arogancja. Myślę, że tam z tyłu mogłaby paść agresja, a ja powiem lenistwo. Skąd czerpiesz inspirację? Z książek, z filmów, z seriali, z piosenek od innych ludzi. Mam inne źródło inspiracji. Mam inne źródło inspiracji.
Mnie.
Skoro tak twierdzisz? Ile masz lat? Mój przedział jest ostatni, nazywa się 22+. Ostatnie pytanie, co lubisz robić w wolnym czasie? Jeść, spać, ćwiczyć, rysować, śpiewać, czytać książki, łowić ryby. A wiecie co, ostatnio jak grałam w Simsy, to mi wyskoczyło, że moją specjalną umiejętnością jest łowienie ryb. Jak próbowałam zrobić Sima na swój wzór. Nie wiem, o co chodzi. Nie umiem łowić ryb. Grać w gry, grać na jakimś instrumencie. W wolnym czasie lubię leżeć. Nie ma tu takiej odpowiedzi. Zaznaczę spać. Jestem połączeniem Jungkooka i Dawida Kwiatkowskiego. Z twoich odpowiedzi wynika, że właśnie tym połączeniem jesteś. Zgadzasz się z tym? Podziel się wynikiem w komentarzu. Nie do końca wiem, czy się z tym zgadzam. Chciałabym się dowiedzieć, na jakiej podstawie to zostało stwierdzone. Ale Dawida lubię i Jungkooka też lubię, więc jest spoko. Jaki outfit, co tu się dzieje? Jaki outfit gwiazdy K-popu powinnaś odtworzyć? Może to jest jakiś pomysł na nowy film, kto wie. Lubisz DIY? Średnio czasem coś zrobię. <laughs> Wolisz biały czy czarny? Czarny. Który z tych k-popowych girls bandów lubisz najbardziej? O, o. O, o. No i pytanie, Blackpink czy Idol? W tym momencie. W tej konkretnej chwili Idol. Jaki jest twój ulubiony odłam stylu aesthetic? Fairy Core, Angel Core, Honey Core, Kid Core, Dark Academia, Art Ho? Inna nie wiem co to. <laughs> Patrząc po obrazkach wybiorę Fairycore. Ma ładnego Bambi. Które zdanie najlepiej cię opisuje? Jestem spontaniczną osobą, nie lubię planować. Bez względu na trudności dążę do celu. Zawsze znajduję wyjścia z sytuacji bez wyjścia. Coś w tym jest. Pomysłowość to moje drugie imię. Uwielbiam codzienne rozwiązania. Wolę trzymać się wytyczonych szlaków, być bezpieczny. Żadne z tych zdań mnie nie opisuje. Kilka zdań mnie opisuje. Jak sądzisz tam z tyłu?
Potrafisz...
Wyjść z sytuacji bez wyjścia? Znaleźć wyjście z sytuacji bez wyjścia?
Tak.
Coś mówiłam, coś w tym jest. Minimalizm czy maksymalizm?
Minimalizm, maksymalizm jest too much. Wybierz hobby. Malowanie, rysowanie, sport, słuchanie muzyki, fotografię, pisanie wierszy, opowiadań książek, czytanie, taniec, mam inne hobby. Fotografia. Jesteś optymistą, pesymistą, realistą, marzycielem, ciężko stwierdzić. Realistą. Oceń swoją kreatywność w skali od 1 do 10. Może 6. Outfit mini z Idol. Oto outfit k-popowej idolki, który powinnaś odtworzyć. Podoba ci się? Spróbujesz, podziel się wynikiem w komentarzu. Podoba mi się! Bo to jest w sumie coś, co ja bym mogła włożyć. Lubię takie bluzki, takie crop topy, jakie ona ma na sobie. I taką spódniczkę na przykład chciałabym zamówić. I zamówiłam, więc coś jest na rzeczy. Idę dalej. Czy rozpoznasz k-popowych idoli w wersji anime? Kto to wybrał? To nie będzie proste. Rozpocznij. Kto to jest? O nie, jak się cofa? Jak się cofa? A, G, U, S, T, D. Dalej. Okej. Kto to jest? Lisa i Jennie. L, I, S, A, I, G, E, N, N, I, E. H. Kto to jest? Chwila dla mnie. A jak nie odgadnę, to nie mogę przejść dalej. Będę tak siedzieć <laughs> 10 lat na jednym pytaniu. O co chodzi? Kto to jest? Może spojrzę po literkach i po ilości pól. <laughs> Zgadłam! To Baekhyuna. Kto to jest? Ej, no dobra, ale to już jest trudne. Robiłeś ten test? To jest trudne. Coś ty mi dała. Jezu, no błagam, no i nie, jak wy to oglądacie, to tego nie oglądajcie. Nie było tego, nie powiedziałam tego na głos, to nie padło, ale mam zielone, idę dalej, nic nie zaszło. Nawet nie idzie mi tak źle, to ją. Dobra, znawca od comebacków i debiutów, uwaga, opiszę ci sytuację.
Mhm.
Krótkie włosy, dziewczyna, krótkie włosy, niebieskie, takie granatowe i czarny strój.
Niebieskie, krótkie włosy.
Mhm.
A Ryujin?
Ryujin, R, Y, U, G, I, N. Dobra, to jest wspólny punkt. O, a to kto, co to za słodziak? Krótkie blond włosy. Krótkie blond włosy. Mężczyzna.
Serio?
<laughs> Co?
Taehyun?
Nie powiedziałabym, ale znajdę literki. Możemy się przekonać, najwyżej pójdziemy dalej. Taehyun, Taehyun, no Taehyun, no dobra jesteś. Dobra, to mamy wspólny test, ale on jest serio taki trochę trudniejszy. Chociaż z tamtym w ogóle ona tam siedzi z tyłu, ona nie wie, co się stało, niech lepiej nie wie. <laughs>
Czy to był Jimin?
Nie, gorzej. To był Kai.
Kai?
To było po prostu, to był szczyt wszystkiego. Sunmi. Dobra, mam. I tu mam... Co? Jak? Co? Nie, za dużo. O nie, to były Twice. To była Dahyun, Nayeon i Mina tam chyba mi mignęło. Niedobrze. I tu mamy... Okej, tu jest zagadka. Podpowiedź poproszę. <laughs> Ale to nadal nie jest co ja chciała... Dobra, jeszcze raz. Ojejku, dobra, Jin, niech wam będzie, ale nie pomyślałabym. Poradziłeś sobie z wyzwaniem bardzo dobrze, widać, że interesujesz się K-popem, dzięki. Oby tak dalej. Którą K-popową solistkę przypominasz? Jaka jesteś? Troskliwa, rozważna, lojalna, zabawna, kreatywna. Troskliwa? Jaki outfit podoba Ci się najbardziej? Z tych to bym wybrała ten. Jaki jest twój ulubiony k-popowy solista? Park Ji-hoon, Baekhyun, Kang Daniel, Zico czy Taemin? Park Ji-hoon? Kang Daniel. Jaki napój lubisz pić najbardziej? I tu mam tak, lemonianę, banana milk, to jest, nie wiem, czy czekolada, czy kawa super czekoladowa, bubble tea i slushe. I ja wybieram z tego zestawienia slushe. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czerwony, lawendowy, czarny, różowy, niebieski, różowy. Jakie zdjęcie zrobiłabyś sobie jako idolka? To mi się podoba. Jaki azjatycki kraj chciałabyś odwiedzić? Korea Południowa, kropka. Widzicie tą kropkę tam? Ona jest kluczowa. Które zdjęcie estetyk podoba Ci się najbardziej? To jest genialne. Co jest twoim talentem? Śpiewanie? Nie. Tańczenie? Nie. Pisanie? Nie. Rysowanie? Nie. Nauka też nie. I co teraz? Pisanie innych rzeczy niż książki się liczy? IU! Oto k-popowa solistka, którą przypominasz. IU to południowo-koreańska piosenkarka oraz aktorka. Wytwórnia muzyczna, z którą współpracuje, to Lo N Entertainment. Zadebiutowała w wieku 15 lat, wydając mini-album Lost and Found. Zagrała główną rolę w kilku serialach. Lubię seriale z IU i lubię IU, więc jestem ucieszona. Rozpoznaj zespoły z YG Entertainment po trzech piosenkach. Niedobrze. Są tu zespoły, których kompletnie, znaczy znam zespoły, ale kompletnie nie znam ich piosenek, więc to będzie bardzo interesujący test.
No dobra. Mam 3 punkty. Gdzie jest winner? Tu. Gdzie jest iKON? Tu. Big Bang. AKMU. I tu się zaczynają schody. Tu? Nie. Tu? Też nie. Tu? <laughs> Nie wiem. O, zgadłam. I ostatni. Dobra, nie było tak źle. Mam, uwaga, 93%. Dobrze, świetnie sobie poradziłeś. Rozpoznajesz większość zespołów, na pewno stanujesz prawie wszystkie zespoły z YG Entertainment. Dzięki. Czy przetrwałbyś związek z idolem? Też bym chciała wiedzieć. Pomyśl o swoim biasie. No dobra. Dokąd wybralibyście się na randkę? Do sławnej, eleganckiej restauracji, do uroczej knajpy w małej miejscowości, do klubu na imprezę, do jego domu lub hotelu. Uroczej knajpy w małej miejscowości. Komu powiedziałbyś o waszym... Powiedziałabyś, przepraszam, o waszym związku? Najlepszej przyjaciółce. Twój partner wyjeżdża na 3-miesięczną trasę koncertową. Jak utrzymacie kontakt? Nie będę rozmawiać z nim na Skype'ie, bo będę z nim rozmawiać przez KakaoTalk. Będziemy ze sobą pisać i dzwonić. Jadę z nim! Nie no, bez przesady. Chodzą plotki, że twój partner flirtuje z Rose z Blackpink. Co robisz? Publikuję zdjęcie naszego pocałunku. Piszę do Rose, aby się od niego odczepiła. Płaczę, jestem załamana. Ignoruję to, to tylko plotki. Ludzie, to tylko plotki. Razem z twoim biasem idziecie na rozdanie nagród. Jego zespół wygrywa. Jak reagujesz? Całuję go i przytulam. Wchodzę z nim na scenę. Klaszczę, by nikt nie zauważył. Co? Przecież to bez sensu. Płaczę z radości, ale nie zbliżam się do niego. Płaczę z radości, ale nie zbliżam się do niego. Nie, dobra, klaszczę, żeby nikt niczego nie zauważył. W social mediach fani ciągle shipują twojego partnera z Yeri z Red Velvet. Co robisz? Wszędzie piszę, że to beznadziejny ship. <laughs> Nagrywam wideo, że jest mój! Skarżę się mojemu partnerowi! Co, mam się mu poskarżyć? Ej, co oni robią w tym internecie? Ej, stary? Shipują cię z Yeri? Nie no, bez przesady. Ignoruję to normalne. Twój bias ci się oświadcza, co dalej? Mam dwie opcje, tak albo nie. Rozpowiadam o tym całemu światu. Decydujemy się poinformować o tym producentów. Czemu producentów? A nie wytwórnie? <laughs> Zaczynam przygotowania do ślubu. Myślę, że powinni wiedzieć ci, co są wyżej. Przetrwaliście! Gratuluję, wytwórnia twojego idola zaakceptowałaby wasz związek, moglibyście się spotykać. Z czasem fani powoli dowiedzieliby się o was, a ty byłabyś ulubioną partnerką idola fanów K-popu. Brawo! Jesteś cierpliwa, wytrwała, kochasz całym sercem. Zdecydowanie nadajesz się na partnerkę dla gwiazdy K-popu, których życie uczuciowe jest skomplikowane. No i co teraz?
Kolejny test. Zgadnę twojego biasa z BTS na podstawie kilku pytań na tak lub nie. Czy jego pseudonim zaczyna się na literę J? Czy ma nazwisko Kim? Nie. Czy urodził się w grudniu? Nie. Czy pochodzi z Busan? Tak. Czy należy do Rapline? Nie. Czy należy do Magdaline? No. Czy urodził się w 94 roku? Nie. Czy jest najwyższy, najniższy w zespole? Tutaj są mylne informacje na ten temat. Czy ma zwierzę? Nie. Czy jego pseudonim jest związany z angielskim słowem? Nie. Nie. Czy posiada tatuaże? No i co z tymi tatuażami? Tak. Czy interesuje się fotografią? Czy znajduje się na tym zdjęciu? A na tym? Park Jimin. <laughs> Z twojej odpowiedzi wynika, że to właśnie tancerz jest twoim biasem z BTS. Udało mi się zgadnąć, czy niestety się pomyliłam. Daj znać w komentarzu. I to był ostatni test, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzu, tak jak mówiłam na początku, jeżeli macie inne testy, które mogłybyśmy rozwiązać i chcecie, żeby ta seria wróciła na kanał, bo już wcześniej kilka takich testów się pojawiło i gdzieś w trakcie trwania tego filmiku pojawiały się odnośniki tutaj w prawym górnym rogu. Więc jeżeli chcecie tego więcej, to też dajcie nam znać, a ja się z wami żegnam i idę się zastanowić nad swoim własnym życiem po wypełnieniu tych testów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.